Pierwszy poranek w Afganie.
Wstaliśmy rano, przyszedł nasz ziomek ze śniadaniem. Dla każdego była kawka. Ale oczywiście co Borys zrobił? Zmiksował kawę z herbatą. Mam nadzieję, że to nie odbije się pół dnia na kiblu.
Nie, no bo on tak powiedział. Powiedział, że macie tu kawę, a że to jest dzbanek z wodą, nie? I wlewam tą wodę i czuję, że coś jest nie tak. I on mówi, że to jest w sumie herbata. در صبحونه افغانی چه چیزی میخوریم؟ نان و
صبح نان و پنیر و
A to تخم مرغ همچنین؟
تخم مرغ همچنین.
Tu jest ser irański, a tu jest ser afgański.
Nie mogę.
Zatrzymaliśmy się na noc w takiej wielkiej chacie, olbrzymiej, a niestety kibelek jest na dworze, mimo tego, że dom jest bardzo, bardzo luksusowy. Więc my zatrzymamy się na dworze o 7 rano.
Chodź się pogrzejemy jeszcze przed wyjściem trochę.
W domu czy na słońcu? Gdzie jest cieplej? To jest mega dziwne uczucie, kiedy na dworzu jest w miarę ciepło, a w domu jest tak zimno, że muszę siedzieć przy piecyku. Nie lubię tego uczucia, jak bolą mnie kości z zimna. Dlatego trzeba tu przyjechać w lato.
Pacyfik afgański.
این اول خانه تو Afganistan بود که دیدیم. خیلی جالب بود. تشکر.
باز بیای بیجی بدی.
اونجا چه خبره؟
سلام.
این herat یا روستای نزدیک herat؟
بله، ما به herat هستیم و تقریبا به میشه گفت به منطقه به نام انجیل.
آه، okay.
بله.
اینجا مسجد داره؟
مسجد، بله، این مسجد و اونور مکتب یا مدرسه است و پوهنتون یا دانشگاه هم.
مدرسه کجاست؟
مدرسه یکم فاصله داره، 5 الی 6 دقیقه فاصله داره.
Jak to się otwiera? To nie ma drzwi. O kurde.
Ale zajebiście.
Zajebiście na maksa. Ej, ale to jest więcej miejsca niż w tym, jak w Peru jeździliśmy czymś takim, to tu jest wszystko obite jakby, że nie wlatuje zimno z dworu i to jest naprawdę spoko.
To jest mega przyjemnie.
I riksza arzuntare i taksi?
ریکشا ارزون‌تره.
A, okej.
اگه با تاکسی می‌رفتیم حدودا 100 150 افغانی می‌شد. حالا خب پایین میشه 70 افغانی.
A, okej.
Jest środek zimy, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że widzę już którąś z kolei kobietkę, która nosi sandały. Nigdy tego nie szczaję. Jest zimno w obuwiu krytym, w adidasach, a one wszystkie pomykają w sandałach.
Ja nie widziałem nikogo w sandałach.
Serio, bo nie patrzysz. Spójrz na, jak będą sobie te kobiety pomykały.
There was a cinema here.
Yeah, there was the cinema. The Taliban destroyed it and made on the place a mosque.
Dzień w Herat rozpoczyna się smutną uroczystością. Spotkaniem zorganizowanym na rocznicę śmierci profesora Shafida Behruziana. Zgromadzenie ma formę otwartego mikrofonu, gdzie każdy z obecnych może we własnych słowach wspomnieć zmarłego.
در روایت ها داریم که می‌فرمایند هیچ چیزی به اندازه درود فرستادن بر محمد و آل و اصحابش ارواح شاد نمی‌کنه. ما هم درود میفرستیم به روان پاک پیامبران بزرگوار، پیامبر خاتم و همه شهدا و همه ارواح که و مؤمنینی که هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است در جریده عالم دوام ما. اللهم صل علی محمد و آله و اصحاب محمد. صلوات.
Zaraz za tym budynkiem, gdzie jest to spotkanie poświęcone zmarłemu profesorowi, jest galeria sztuki i biblioteka, czyli takie miejsce, gdzie schodzą się wszyscy studenci z Herat.
Mówiłam ci, że ludzie sandały zakładają. Spójrz na te buty koło moich.
A rzeczywiście są odkryte, no.
A jest środek zimy.
می‌تونیم اینجا یه ببینیم؟ O, merci. تشکر.
No.
سلام, سلام.
سلام. خوش آمدید. بفرمایید.
امروز برق نداره.
برق نداره.
تشکر. سلام. کی درست کردی این نقشی؟
بیشتر نقاشای خود ما از هرات، بعضی حالا به کابل هستن، برای ما کار خود روان کردن، ولی بیشتر هنرمندای هراتی.
آه. آه.
بستگی داره کدام کار انتخاب کنم.
Który jest twój ulubiony?
Chyba ten. Ten z oknem za tobą teraz.
قربانی حضرت اسماعیل توسط حضرت ابراهیم که گوسفند از بهشت فرستاده میشه به عوض از او. چندین تخته، یکی از یک چوبه، یکی از یک چوبه و بعض جا از رنگ ترکیب شده.
بگیم که معرق.
این هم کار کرده استاد عبداللطیف کار کرد.
از لحاظ اسلامی مشکلی نداره. یعنی ما یک داخل پوهنتون هم یک بحث عمیق داشتیم، کسایی که خیلی افراط‌گرا هستن به عقیده هستن و طبیعتا هم مخالفن که تصویر نقاشی بشه.
Z niektórymi obrazami tutaj trzeba uważać, bo mają daty według perskiego kalendarza. Czyli przeglądasz obraz, który wygląda może na 5 lat, a nagle tam jest napisane rok 1300 któryś. Ale oczywiście chodzi o perski kalendarz, nie o nasz kalendarz.
بله، این مجسمه بودایه.
A, مثل بامیان بودا.
بودا، بله. بله، این خود مجسمه بودایه و این کسته باز تخیلات خود خور بیامده، هیبت و حکومت.
A, okay. ما می‌خواستیم بریم بامیان. از کابل. شاید.
Chcę zobaczyć, co te dziewczyny rysują.
Z początku ciężko przyzwyczaić się do afgańskich ulic, ich rytmu i przede wszystkim hałasu. Cały czas musimy mówić do siebie podniesionym głosem, żeby przebić się przez dobiegający zewsząd warkot generatorów.
Afganistan to jest ciekawy kraj. Geograficznie, o kur... Podjechał, przecież to jest mega, to by mógł nas przebić, kurde. Afganistan to jest taki kraj dość specyficzny. To znaczy geograficznie podobno w Azji Centralnej, politycznie tak bardziej na Bliskim Wschodzie, a jeśli chodzi o futbol, to mają jakąś ligę południowoazjatycką.
Zauważyłeś, że przed każdym sklepem siedzi koleś z bronią?
Już mieli okulary. O kurde.
To jest chyba więcej takich rzeczy.
Co to jest za sklep?
Sklep z bronią, z całym wyposażeniem, jakimiś kamizelkami kuloodpornymi.
A koleś wie, że sprzedawcą tu jest jakiś chłopaczek 15-letni?
Tak.
خرید کنه باید اجازه بگیریم از دولت.
نه نه.
اجازه آزاد؟
Nie? Sam nie wiem, co o tym myśleć. Teoretycznie, żeby kupić tutaj broń w Afganie, trzeba mieć pozwolenie, ale oni tutaj mówią, że nie ma problemu, żeby kupić bez. Nie wiem, czy żartują, czy nie. Ale coś mi się wydaje, że nie. <laughs>
Wychodząc z uniwersytetu zahaczyliśmy też o księgarnię i standardowo sprzedają to też.
Mhm.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czyli tak, teraz przed nami jest symbol Herat.
Cztery wieże.
3, 4, 4 wieże z Herat. Tylko tyle się zachowało z tego kompleksu. Najciekawsze jest to, że wszędzie wokół jest jakiś warsztat samochodowy.
خب.
A میتونیم بریم بالا؟
ها.
میتونیم بریم نزدیکتر؟
ممنوع ممنوع.
ممنوع است.
آه، ممنوع شد.
چرا؟
سلام علیکم.
بخیر، زنده باشید، سلامت باشید.
خیلی خیلی جان هست. سلام.
داخل ممنوعه.
کجا میرم؟ آه، ممنوع شده عکس و دیدن و کلا ممنوع شده.
می‌خواستیم نگاه بکنید، چند تا عکسی بگیرید. آه.
آه.
Mega dziwna sprawa. Tam za mną są te wieże i przeszliśmy ten warsztat samochodowy, przeszliśmy z drugiej strony, żeby do nich podejść bliżej. Stoi tam żołnierz i jedyną informację, jaką dostaliśmy, to to, że nie można tam wchodzić ani nawet robić zdjęć, ale jest jeszcze jedna wieża, która jest jakby w takim ogrodzie, gdzie mogą tylko wchodzić kobiety i może uda nam się chociaż tam dostać.
نه، شما می‌تونین بیاین.
آه.
بریم مسجد جامع یک پرزه بگیرین برای فردا، یک مکتوب می‌گیرن، صبح باز بیاین ما به خدمت شما.
Czyli tak, możemy wejść do tego parku, żeby zobaczyć tą wieżę, ale potrzebujemy specjalnego listu z jednego meczetu ze względu na kwestię bezpieczeństwa. No tak, w Afganie tak jest. Wszystkich sprawdzają po 1000 razy, żeby być pewni, że nie wniesiesz jakiejś bomby ani niczego takiego.
Po kilku godzinach spędzonych w centrum Herat chcemy odpocząć od zgiełku. Istną oazę spokoju stanowi główny meczet, znajdujący się niedaleko bazaru.
Czujesz taką wolność, taką przestrzeń.
Tak, i tak czuję, że jest czysto.
I tak spokojnie, nie?
Położenie po tych wszystkich brudnych ulicach nagle taka czysta posadzka, gdzie można chodzić boso i w skarpetach.
Tak. I taki spokój. I nie ma miliona ludzi, przez których każdy cię szturcha.
Bo się modlą wszyscy, zaraz wyjdzie te kilka tysięcy osób i będzie tutaj tłok też.
Bo tak biegną na tą modlitwę.
No.
Kto spóźniony, to biegnie, jak do kościoła.
W Afganie większość Afgańczyków jest sunnitami, więc modlą się 5 razy dziennie, nie 3 razy dziennie, tak jak szyici w Iranie. Chociaż tutaj też są szyici, na przykład większość Hazarów, którzy mieszkają w centralnej części Afganu.
Wszyscy wyszli. Koniec modlitwy.
Masz koniec modlitwy. Zobacz, ile teraz jest ludzi. W całym tym kompleksie mnóstwo jest takich komnat. Nasz gospodarz powiedział nam, że odbywają się tu takie jakby, że to są jakby takie klasy, gdzie się odbywają zajęcia religii, w sensie czytaj islamu. Nikogo tu w ogóle nie ma, poza gołębiami.
Moje refleksje są takie, że jest tu bardzo, bardzo dużo taksówek
Ale zwróć uwagę, jak ta taksówka jest epicko ozdobiona. Zobacz tu, za nami mamy koc z jakimiś twarzami.
i kwiaty pogrzebowe.
Tu są kwiaty. Jakiś Bambi.
A co to jest to?
Kapitan Ameryka chyba.
Nie, to nie jest Bambi, to jest Kapitan Ameryka.
Kapitan Ameryka. Z tej strony tu mam też naklejki różne na dachu. Na lusterku pan ma zdjęcie, obstawiam swojego syna. Dość męczące jest łożenie po Herat, bo odległości są dość spore i miasto jest strasznie zatłoczone. Nawet nie do końca wiadomo, ile tu mieszka ludzi. W internecie przeczytałem, że jest to kilkaset tysięcy, a najwyższą liczbę, jaką usłyszałem dzisiaj od jednego mieszkańca Herat, to było 3 miliony.
Zamęt informacyjny to zjawisko typowe dla Afganistanu. Ostatni cenzus ludności miał miejsce w 1979 roku i dane na temat obecnego stanu populacji to w większości szacunki oparte właśnie o te dawne badania. Wszelkie obliczenia w tej materii utrudnia oczywiście trwająca wojna, jak i fakt, że wielu mieszkańców kraju jest nomadami.
Salam, Boris,
سلام، بخیر، سلامت، بخیر، سلام، سلام.
Pod koniec dnia odwiedzamy jeszcze grupę studentów realizującą projekt Kontener. Zamysł programu jest prosty. W zamkniętym pomieszczeniu organizowane są wideokonferencje z ludźmi ze Stanów Zjednoczonych.
Who brought the idea to Afghanistan?
Two other my colleagues, curators, they were watching one interview from these projects on a BBC Persian. There was the first connection was between New York and Tehran. There was music connections, and BBC Persian, they interviewed from the founder Amar Bakhshi. Two other my colleagues, they watched that, and so they see, oh, that's a good idea. We can share out our idea, and because it's US and it's Afghanistan, so it's very interesting for us that we can, because people there, they want to know what's going on here beside the media.
No i kto by pomyślał, że takie coś będzie w Afganie?
Ale weź pod uwagę to, że jakby w życiu byś nie mogła natknąć się na coś takiego przypadkiem. Zobacz, to jest płot na 3 metry Ogrodzenie, jakaś posesja prywatna.
A jaki dzisiaj będzie temat?
Nie ma tu nie ma żadnego tematu. Tu po prostu przychodzą ludzie i rozmawiają na dowolne tematy. Mogą rozmawiać, wiesz, o kinie, o kebabach.
We have around 40 portals around the world. So about 20, 25 of them are in the US.
But the people on the other side, they also have a spot like that?
Yeah. At the same golden container, the same place, the same materials, and the same shapes. And it seems that when you come inside the portal, you are in the same room.
Zaraz zaczynamy przygodę.
A najciekawsze w tym wszystkim jest to, że w Stanach Zjednoczonych jakby ta buda, odpowiednik tej, stoi pod jakimś kioskiem, czy tam pod jakimś kebabem i mogą wchodzić przypadkowe osoby z ulicy. Teraz się tego dowiedziałem. To jest chyba najciekawsze, nie?
Wiesz co, trochę mi to przypomina?
No.
Taką randkę w ciemno.
Jesteśmy na streamie. 3 złote. A, so the mic is here. A, okej.
Hello, I want, but you are in black, so we cannot see you.
Yes, our lights are not working. We are.
Kurde, teraz nam padła energia. To jest norma w Afganie, że pada prąd.
Yeah, it comes up. Yeah, we can see you.
Yeah, it works. Cool.
Thanks.
We're students at high school are in New York. Are you students or?
Yeah, it's we are in Herat, Afghanistan. So, and I am the curator.
I'm Qasim. Now you can see me. So I was a student last month, but now I'm graduated from university.
Yeah, I'm Zabi. Qasim, I'm Zabi.
How does the high school system work in Herat? Is it, how many years is it?
It's about 6 days of the week. We just have one day off, just Fridays off.
You choose your major after.
Ah, thanks, thanks.
This is so much better.
Thank you very much. Before that, we were just talking with the shadows. That's it.
So when you're choosing a career after you graduate, does the school help with that? Do they provide like options or?
Job opportunity here is very, very huge, and you can find it, but it's too hard to hold that job. So it's lots of competitions between the students, people, 2,000 or 3,000 students, they graduated each year from the governmental university. Beside that, we have about 10 private university.
In the US, there's a lot of media coverage surrounding like the Taliban, and so would you say that that affects like your daily lives, or how does it affect your life?
As an Afghan or as a tourist, which ones do you want to hear?
As an Afghan, but also as a tourist.
Sure.
Sorry.
No, it's okay. So, as an Afghan, you know, it's Afghanistan. Yeah, we had about more than 30 years of war. There are lots of happening here. Lots of things happens. In maybe around more than 10 countries come inside Afghanistan. They went out and they have effect on us, effect on our life, effect on our somehow economic, anything, any part of it. But yeah, we have positive parts too. You know, we are trying, people here, they want to try to prove themselves that we are not that much angry that the people outside think about us, or we are not, we don't like war at all. And it's not somehow, not all the people in the street, they didn't have any guns to walk with each other. The problem is that Afghanistan is unstable. The amount of the soldiers for the whole country is not enough. Other problem is that we don't know who is our enemy. More than 20 groups, terrorist groups, they are inside Afghanistan, they are. So it's still working on it. So, but yeah.
But I think it's important to emphasize that
I'm sorry, excuse me. Thank you so much, Saeed. We have to finish the connection because we have another one with Nigeria.
Oh my God.
So sorry, that was so short.
No problem, you know, yeah, it's happening sometimes. It's technology, you know. Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Thank you very
Thank you very much.
Bye bye. Bye bye. Hey, that was pretty interesting.
Sorry?
That was interesting, but I think it was too short.
yeah, because, Yeah.
Because I could see that they were, from the very beginning, you know, they would ask these questions about the university, but they were, you know, they just wanted to get to the final questions like, is it safe there or not?
Yeah, I said that.
<laughs> Yeah.
They were trying to yeah, from the media, they just ask us that.
Yeah, probably they're too shy to ask that straight away, and we never really got to the point. And
Na kolejną noc lądujemy w innym mieszkaniu. Z okna mamy widok na minarety Herat. Do dziś, myśląc o Afganistanie, często wspominamy to miejsce. Na ścianach wież widać silny znak czasu oraz blizny po wielkiej wojnie o panowanie nad Azją. Wojny, która na lata przypieczętowała los Afganistanu, kraju na granicy imperiów.